Media społecznościowe stają się prawdą. Paznokcie zainspirowane Instagramem, fryzura z logo Facebooka, twitterowy makijaż i YouTube'owe pazurki. Zobacz te i inne ciekawe pomysły w naszym nowym filmiku. Oto ona, internet w żywej postaci. Pani WWW kocha robić paznokcie. Zawsze, gdy piłuje pazurki, ikonki mediów społecznościowych wypadają jej spod pilniczka. Oto nowy trend. Stylizacje inspirowane mediami społecznościowymi. Blogerzy do roboty. TikTokerzy mogą zmienić wygląd w mgnieniu oka. Też chcę spróbować. Wytrę tylko lustro. To nie działa. Czemu? Po dokładnym śledztwie otrzymałam takie wyniki. Każdy najpopularniejszy influencer ma idealne paznokcie. Przetestujmy tę wersję. Pomaluj tipsa czarnym lakierem akrylowym. Dodaj logo TikToka białą żelową farbą. Obrysuj logo prześwitującym białym żelowym lakierem. To będzie podstawa dla naszego kolorowego konturu. Wysusz je, a następnie dodaj rozpoznawalny kolorowy obrys turkusowym i czerwono-różowym żelowym lakierem. Utwardź. Pomaluj matowym lakierem. Stwórz wzór przerywanych linii na kolejnym tipsie. Nałóż kolorową żelową farbę na czarny żelowy lakier. Wysusz i pomaluj paznokcie matowym lakierem. Moje pazurki są bezbłędne. Spróbuję jeszcze raz. Wytrę. Wow! To niewiarygodne! Wyszło nawet lepiej niż sądziłam. Mój ukochany Snapchacie, co dzisiaj dla mnie masz? O, ale zabawny filtr. I ten. A ten stary jest moim ulubionym. I ten też. Czekaj, nie! Moim numerem 1 jest ten. A to co? Ten filtr stał się prawdą. Zamocuj pokrywki od Pringles na arkuszu żółtego papieru piankowego. Wytnij po konturze. Dodaj wydrukowane logo Snapchata pośrodku pokrywki. Przyklej opaski zaciskowe z tyłu. Zakryj żółtym tekturowym kółkiem.
Ale miałam farta. To najfajniejsze zdjęcia, jakie kiedykolwiek zrobiłam przy pomocy Snapchatu. Czy potrzebujesz przedstawiciela mediów społecznościowych? Oto jestem, właśnie dla ciebie. Nikt nie kocha Facebooka tak jak ja. Mam żywe logo. Tylko spójrz. Ale to nie wystarczy. Czekaj chwilę, nie mów tak szybko nie. Kelner, potrzebuję pomocy i to natychmiast. Przemień moje włosy w to logo. Pewnie, spróbuję. Odrysuj logo Facebooka na starej plastikowej teczce. Ostrożnie wytnij je nożem modelarskim. Wyszło całkiem nieźle. Super! Teraz musisz mi to przyznać. Jestem najlepszym wzorem dla ludzi. Spójrz na ten kontrakt. Prawdziwy kontrakt. Dziękuję. Zrobię wszystko, nawet podpiszę bez czytania. Obiecuję, że tego nie pożałujesz. Dziś jest najlepszy dzień w moim życiu. Tematem dzisiejszego YouTube'owego spotkania są hejterzy na mediach społecznościowych. Próbowaliśmy wszystkiego, co możliwe i nie otrzymaliśmy rezultatów. Nie jestem spóźniona. Byłam na supertajnym spotkaniu w laboratorium i przynoszę ten oto wynalazek. Z dumą prezentuję wam ten antyhejterowy mechanizm. YouTube'owe paznokcie. Pomaluj paznokcie czerwonym lakierem. Wytnij trójkąty z pasków białego samoprzylepnego papieru. Dodaj je po środku paznokcia. Popraw kontur białą żelową farbą. I pokryj bezbarwnym lakierem. To idealne pazurki dla każdego youtubera. Proszę o uwagę. Pokażę wam, jak działa nasz nowy wynalazek. A macie, hejterzy! Przejedźcie ostrymi krawędziami zrobionych pazurków po ich marudzeniu. Co będzie następne? Lajki atakujące hejterów, dopóki nie zrezygnują. W efekcie każdy najgroźniejszy paskuda zostaje pokonany. Udało się!
Doktorze, musisz mi pomóc. Nie umiem rozmawiać z ludźmi. Zaczekaj. Więc jestem aspołeczna. Chwilka. Chyba wiem, jak ci pomóc. Oto kolorowy twitterowy makijaż. Pomoże ci nabrać pewności siebie raz, dwa. Doktorze Zuziu, jesteś niesamowita. Od razu czuję się lepiej. Cześć, nie uwierzysz, co mi się dzisiaj przydarzyło. Było niesamowite. O, koniecznie mi powiedz. Hej, przestań scrollować w telefonie. Słuchaj mnie. Wiesz co, pójdę już. Muszę wrzucić tweeta na temat status związku. To koniec. Ta fotka z balonem zdobędzie wiele lajków. Ta jest lepsza. Poprawię włosy. Oświetlenie jest lepsze na tym. A może zdjęcie całej sylwetki? Podusie, potrzebuję waszej pomocy. Umieszczę tu swój telefon. Cóż, statyw okazuje się być niezastąpionym przyjacielem blogera. Spróbuję wgrać tę fotkę. I tę też. Polubienia, gdzie jesteście? Zmiana taktyki. Wypróbuję stylowego wyglądu. W palecie Instagrama. Nieźle, ale mogłoby być lepiej. Mam świetny pomysł. Zaryzykuję i zrobię instagramowe pazurki. Pomaluj tipsa białym lakierem akrylowym. Nałóż fioletową, różową i żółtą akrylową farbę na gąbeczkę. Odbijając farbę, staraj się zrobić przejścia tonalne. Przenieś farbę na paznokcie. Namaluj na jednym białe logo Instagrama. Dodaj serce. Pomaluj matowym lakierem. Instagramowy manikir jest gotowy. Zrobię sobie selfie ze stylowymi pazurkami. No i jak? Ta stylizacja zasługuje na dużo uwagi. Zobaczmy. O, oto one, lajeczki, na które czekałam. Tak, tak, tak. Udało się.
Od teraz stałam się nową gwiazdą Instagrama. Moi ulubieni blogerzy, brawo, świetna robota! Dzięki wam mój trend stał się popularny. Jestem taka dumna. Podobały Ci się paznokcie, makijaż i fryzury inspirowane mediami społecznościowymi? Napisz poniżej, których wypróbujesz. Instagramowych lub tiktokowych pazurków, makijażu w stylu Twittera czy facebookową fryzurę. I nie zapomnij kliknąć lubię to, subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwonek, żeby nie przegapić nowych pomysłów na paznokcie, makijaż i fryzury od TroomTroom.